Jeżeli na swoje konto w Fortnite chciałbyś zdobyć wszystkie skiny za darmo, to zostaw tutaj łapeczkę do góry. No i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. Siemano mordeczki, z tej strony hexo. W tym filmie przedstawię wam kilka nowości ze świata Fortnite i w tym m.in. porozmawiamy sobie na temat nadchodzących skinów, nadchodzących zmian, jak i przy okazji na temat darmowego pakietu i naprawdę jeszcze więcej, także koniecznie oglądać ten film do końca, żeby nie przegapić żadnej z tych rzeczy. Oczywiście, jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, a ja już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Więc na samym początku przechodzimy sobie do tematu nowych skinów. I tak, na moment jak wy widzicie ten materiał, no to w sklepie z przedmiotami pojawił się skin tak zwanego Black Adama, no i ogólnie no to jest to nie kto inny niż Fundament, czyli tak zwany no po prostu The Rock. No i właśnie ten jest obecnie w sklepie z przedmiotami, także naprawdę bardzo fajnie. No i o tym już w sumie było wiadomo dość dawno, ale teraz dopiero ten się pojawia, także tak to mniej więcej wygląda. No i oczywiście w przyszłości będziemy mieli te wszystkie halloweenowe skiny aktualizacji, w tym między innymi będziemy mieli skina, który ma zamiast kilofa nic innego niż piłę mechaniczną. Także naprawdę bardzo ciekawe skiny. No i ogólnie tych skinów jest naprawdę, ale to naprawdę masa. No i jak się okazuje, no to po ostatnim materiale jest też dość mało tematów. No bo tak naprawdę wszystko ważnego, co miałem powiedzieć, to powiedziałem we wczorajszym materiale. Także tak to mniej więcej wygląda. No i mamy tutaj te jumpscary, których ja po prostu nienawidzę, ale no one już po prostu są. No i moi drodzy, teraz jeszcze przedstawię wam, jak sobie tutaj tego bossa zrespić, ze względu na to, że w ostatnim materiale pokazałem to dość słabo, więc musimy na samym początku sobie przyjść tutaj na straszliwe skosy. Wchodzimy sobie tutaj do domku i tutaj mamy kolejnego superowego wręcz jumpscare'a, naprawdę je uwielbiam. No i tutaj się sami zapadliśmy. Ale ogólnie wystarczy, że wejdziemy sobie w ten krąg i tutaj się ten boss zrespi w tym oto momencie. Tylko że ten boss jest strasznie OP, więc ja tutaj muszę, że tak powiem, się pilnować dość i on jest tam, dobra. On se strzela rakietnicą pod nogi, dobra, nieważne, jednak nie jest jakiś strasznie OP. Jednak strzela do mnie, okej. I zaraz będzie rzucał tymi świetlikami. Nie, dobra, cyk. Dobra, więc tak jak widzicie tutaj najlepiej go brać po prostu na dystans. I czemu on nie rzuca świetlikami w ogóle? Nie wiem, on tylko tą rakietnicą naparza. Dobra, czekajcie, tutaj zrobimy taki myk, żeby on mnie tylko nie trafił. Dobra, rzuca świetlikami, nie. Dobra, idź sobie, gościu. Idź sobie. Cyk. Oj! A, to przyleciało przeze mnie, dobra, nieważne. Spamimy go. Cyk, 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 cyk. Dobra, let's go. No i tak jak widzicie, wyeliminowałem teraz tego bossa. Jest on dość ciężki. Najlepiej sobie wyjść z nim gdzieś po prostu na powietrze. I tutaj idzie kolejny ten ziomek, którego ja nie lubię, dobra. No i w tym oto momencie bierzemy sobie jego mityka. No i wszystko jest pięknie. W ostatnim filmie pokazałem to dość słabo, więc teraz pokazuję to jeszcze raz, tylko że troszeczkę lepiej. Chyba nawet dostałem lepszą dynietnicę. Także mamy ogólnie z niego dynietnicę i przy okazji tego mityka, jakby ktoś nie widział ostatniego materiału. Także naprawdę, naprawdę bardzo ciekawie. Tutaj możemy sobie jeszcze wyjść, bo czemu by tak nie? Dobra, więc wychodzimy i mamy wszystko to, co w sumie było nam potrzebne. No i teraz przechodzimy sobie do tematu tak zwanych darmowych pakietów, darmowych skinów, darmowych nagród, bo jest tego dużo.
Więc na samym początku zwycięzca konkursu na darmowy pakiet z filmu, który pojawił się jakiś czas temu. Teraz widzicie go na ekranie. No i moi drodzy, chciałbym wam powiedzieć, że pod tego materiału również możecie coś wygrać. A najdokładniej czymś, co możecie wygrać, jest nic innego niż pakiet startowy i dwie osoby będą mogły takowy pakiet startowy wygrać. Także myślę, że naprawdę bardzo fajnie. No i oczywiście musicie zasubskrybować kanał wraz z dzwoneczkiem, zostawić tutaj łapeczkę do góry i cokolwiek napisać w komentarzu, albo w sumie napisać, że tak powiem, jak oceniacie tą aktualizację. No bo według mnie jest ona całkiem przyzwoita, ale możecie napisać w komentarzu. I to tak naprawdę tyle, wtedy będziecie mogli wygrać właśnie jak szczęśliwca, którego wam przed chwilą pokazałem, właśnie pakiet startowy za darmo. No i przy okazji, moi drodzy, niedługo będziecie mogli zdobyć cały pakiet przedmiotów totalnie za darmo. Także tak, zapewne zastanowicie się, o co tutaj chodzi. Mówiłem o tym nawet ostatnio, ale moi drodzy, będziemy mogli zdobyć taki oto pakiet przedmiotów, jaki teraz widzicie na ekranie. Mamy tutaj skina, przy okazji mamy ekran wczytywania, jak i również plecak. No i moi drodzy, jak się okazuje, już niedługo do Fortnite'a wejdą nowe zadania. No i właśnie w ramach tych zadań będziecie mogli coś takiego odblokować. Ogólnie no to te zadania najprawdopodobniej będą trwały dość długo. Ze względu na to, że w plikach gry jest wpisane, że one mają być nawet dostępne po końcu tego sezonu, także naprawdę dość spory czas. No i przy okazji, no to zapewne się zastanowicie, jak odblokować wszystkie nagrody z tego pakietu, więc musicie wbijać poszczególnie poziomy. Na samym początku musicie wbić 10, 25, a żeby wbić skina, musicie wbić 50. No i oczywiście mowa tutaj o tylu poziomach, ile musicie wbić w górę, czyli ja, żebym na przykład teraz chciał mieć skina, to z 55 musiałbym zrobić 105, także naprawdę jest tego całkiem sporo. No i przy okazji to nie jest jedyny pakiet, który możecie obecnie odebrać, a najdokładniej możecie jeszcze odbierać pakiet tak zwany Refer a Friend. Tam również macie do zdobycia masę darmowych nagród, przy okazji skina, no i tam ogólnie jest cały pakiet przedmiotów, także jakby ktoś zapomniał, to naprawdę polecam sobie to aktywować, no bo na ostatnie zadanie tam też musicie wbić chyba z 60 poziomów, więc teraz naprawdę to się opłaca, no bo aktywujecie i to, i przy okazji niedługo wejdą te questy, więc będziecie mogli zdobyć naprawdę wiele ciekawych nagród, więc wydaje mi się, że naprawdę bardzo przyzwoicie. Tym bardziej możecie jeszcze wykonywać zadania koszmarów czar, w ramach których również możecie zdobyć naprawdę bardzo przyzwoite darmowe nagrody, więc każdemu polecam. No i oczywiście, moi drodzy, to w sumie można by powiedzieć, że tyle, jeżeli chodzi o takie ciekawsze tematy. No bo jak już mówiłem, no ostatnio no jak się okazuje, dzieje się dalej mało. No bo powiedziałem wam tak naprawdę wszystko w ostatnim materiale, ale jest jeszcze taki jeden bardzo ciekawy news, że do Fortnite'a wróciły auta policyjne, których nie było z nami przez 2 lata, ze względu na to, że była tam jakaś drama, no i ogólnie no to auta policyjne zostały zbanowane, no i jak się okazuje, no to te powoli zaczynają wracać, więc kto wie, możliwe, że w jakimś z następnych sezonów będziemy mogli wreszcie takowymi autami jeździć. Tego się dowiemy dopiero w jednym z następnych sezonów, bo póki co to nie wiadomo.
Więc moi drodzy, życzę każdemu powodzenia w odbieraniu sobie takowych darmowych pakietów. Jeżeli ten pakiet właśnie z tym właśnie dyniowym ziomeczkiem będzie już dostępny, to oczywiście dam wam gdzieś znać na społeczności, że już możecie wykonywać zadania i już możecie sobie go zdobywać, bo póki co jeszcze nie możemy tego zrobić, ale zapewne za parę dni już będzie to możliwe. No i też niektórzy mówią, że będzie to możliwe poprzez ukończenie wszystkich wyzwań Fortnitemares, czyli koszmarów czar, ale no tego tak naprawdę nie mamy jeszcze potwierdzonego. Mamy potwierdzone to, że ten cały zestaw będzie totalnie za darmo i tak to mniej więcej wygląda. Więc moi drodzy, z tego materiału możecie wyciągnąć naprawdę wiele, tym bardziej, że możecie wyciągnąć nawet pakiet startowy za darmo, jeżeli będziecie mieli po prostu dzisiaj farta, no w sensie bardziej farta za parę dni, jak będę losował zwycięzcę, no ale jak się okazuje, no to ziomek, który wygrał pakiet, teraz też ma farta, no i będzie miał też pakiet, także naprawdę myślę, że dość opłacalnie, no bo czemu by tak nie, koleś ma pakiet i no co, subskrybuje kanał, zostawia łapkę w górę, no to dostaje pakiet za darmo. To jest chyba raczej bardzo logiczne, tak mi się wydaje, więc wy zróbcie to samo, bądźcie jak ten kolega, który wygrał właśnie pakiecik i też wygrajcie pakiety startowe. I nie róbcie tego, co ja. Naprawdę jestem taki... nie. Dobra, wracamy do lobby. Nie, dobra. No nie, to... <laughs> Tego nie widzieliście, nie? Dobra, to się pierwszy raz zdarzyło, ale odblokowałem przy okazji ikonę sztandaru, przy okazji jakieś fajne nagrody, także myślę, że spoko. Więc moi drodzy, no tak jak tutaj sobie zjedziecie na dół, to macie tutaj taki bardzo fajny pakiecik, taki, który nazywa się... O kurde, tutaj ile jest tych pakietów w ogóle dostępnych, ale mamy tutaj pakiet przeszłości za kratkami. Tak jak widzicie, nawet nie wiedziałem, że jest tyle pakietów w grze teraz, to jest masakra. Więc kolega, który wygrał, na przykład będzie mógł sobie zdobyć taki pakiet zadań Cmentarny Drift, bądź też jakiś inny ciekawy pakiet, no a wy będziecie mogli zdobyć sobie taki pakiet. Także jeżeli ktoś go nie ma, no to otrzyma po prostu jakiegoś Pay Safe Carda za te 14 zł. Ewentualnie, nie wiem, na przykład kupię mu następny pakiet w następnym sezonie, coś takiego. Zobaczymy, ale wydaje mi się, że ten pakiet jest naprawdę fajny i myślę, że dość sporo osób go nie ma, także każdemu polecam wziąć sobie udział. Jest tutaj masa skinków halloweenowych, więc pewnie też w przyszłości niedługo będą na nie jakieś konkursiki, no bo mamy tutaj na przykład pana Miszuka, tutaj mamy o tą dynię, która <laughs> będzie niedługo darmowa, tylko że w chromowym stylu. No i ogólnie jest tutaj Jack Gordon, mamy tutaj jeszcze jakieś inne ciekawe skinki halloweenowe. O, tutaj jest na przykład fajny, ten skin jest według mnie bardzo fajny, więc polecam każdemu. No jest tutaj ogólnie wszystkiego dużo, więc pewnie niedługo to się jakoś porozdaje. Więc ja dziękuję wam za obejrzenie, widzimy się w następnych materiałach, trzymajcie się, cześć!